Siema, piękna. Hej.
Siema, znam. Znam cię.
Znasz mnie?
Tak.
No. Wejdź na mój kanał YouTube, jakbyś mogła.
Ja widziałam, widziałam, jak gadałeś z Dyskosią.
A, z tą szmatą, co mnie obrażała i mnie zablokowała na, na live'ie, przedwczoraj na live'ie mnie zablokowała, szmaciura jedna. Ja jej nie lubię, bo to jest szmata.
Ale nie, niemiło.
Ja jej wysłałem donata za pięćdziesiąt złotych, a ona mnie zablokowała na live'ie. Szmata jebana. Przepraszam, tak mówię na nią.
Jebała.
Ja jej wysłałem pierwsze donata za pięć dych, później wysłałem jej donata za sto pięćdziesiąt złotych, a ona mnie zablokowała na live'ie. I szmata jedna.
Dwie stówy na nią dałeś?
Tak, dałem jej pięćdziesiąt i później wysłałem sto, i później wysłałem jej donata blikiem znowu za stówę. I ona mnie zablokowała na live'ie. Wczoraj, na live'ie.
Jeba... Nie lubię jej, nie lubiałam jej nigdy.
No i masz rację, jebać szmaciura.
No. A jak
Mam pytanie, ile masz lat? Ile masz lat?
piętnaście będę mieć.
Rozumiem. To przyjdź, jak będziesz miała szesnaście do mnie.
Dobra.